Kolejna moja dzisiejsza prezentacja. Mam nadzieję, że Państwa zainteresuje. Nie jestem specjalistą w dziedzinie sztucznej inteligencji, raczej jestem ciekawym obserwatorem tego, co się dzieje, jak to będzie wpływało na nasze życie, tak? A szczególnie życie projektowe. Ale tak, zaczęło się od czegoś takiego, czyli że kreślarz, architekt rysował na kalce rysunek domu, później to było powielane na maszynach kopiujących. No i dla takiego prostego domu nie potrzeba było wiele informacji, bo tu nie było specjalnych urządzeń, nie było specjalnych instalacji i tak dalej. Później doszło do przełomu. W 1963 roku powstaje pierwszy system do rysowania na komputerze. Tak jak widać tutaj, to są zdjęcia z Wikipedii i widać, że one są jeszcze bardzo prymitywne. Później mamy lata 70., pojawiają się systemy kadowskie. One powstały na potrzeby przemysłu maszynowego, lotniczego, ale tutaj dla branży budowlanej, szeroko rozumianej, przełom nastąpił w 1983 roku, kiedy to Autodesk zaprezentował na targach w Las Vegas pierwszą wersję AutoCADa. Teraz jesteśmy w nowym wymiarze, wchodzimy w BIM, a już goni nas sztuczna inteligencja. BIM to już nie jest tylko rysunek, tylko to jest baza danych dotycząca użytych elementów obiektu. Taki cyfrowy bliźniak ma powstać. Mamy obiekt bryłowy, jest łatwo wykryć różne kolizje, ale też tam są zaszyte informacje o rodzaju materiału i tego BIM-u. Mamy obecnie chyba 7 wymiarów, od najprostszego 3D do 7D. No i teraz wchodzimy w sztuczną inteligencję. Co potrafi już sztuczna inteligencja? W tej chwili potrafi wygenerować koncepcję architektoniczną w 3D, potrafi wygenerować rysunki konstrukcyjne, architektoniczne, potrafi już wykonać obliczenia konstrukcyjne, o czym się za chwilę przekonamy. Też już stawia swoje kroki w kosztorysowaniu ta sztuczna inteligencja. Tutaj nasz patron Athena Soft i czasopismo Buduj z głową pracują nad nową odsłoną normy, gdzie będzie już właśnie zaszyta sztuczna inteligencja. Tutaj mamy na sali specjalistę od sztucznej inteligencji i co właśnie posłuchałem, no to są naprawdę już, przyprawia to zawrót głowy, tak, co ona może zrobić. No i też za pomocą sztucznej inteligencji możemy przeprowadzać symulacje naświetlenia budynku i tak dalej. Znaczy jakby to wszystko bazuje na naszych doświadczeniach, ale zostało, jeżeli podepniemy pod to sztuczną inteligencję, która ma w zasadzie w tym momencie nieograniczone zasoby prawie że, no to zyskujemy naprawdę ogromne narzędzie. Czego jeszcze sztuczna inteligencja nie potrafi i mam nadzieję, że zostawimy to sobie. Co do tej zgodności z przepisami, no to myślę, że niedługo będzie w stanie to zweryfikować, ale na razie jeszcze powiedzmy ma z tym jakieś problemy. Na pewno sztuczna inteligencja nie ma odpowiedzialności zawodowej, więc do tego, żeby ktoś się podpisał pod projektem czy opracowaniem jakimś, potrzebna jest osoba, która poniesie za to odpowiedzialność, a więc musimy kontrolować to, co ta sztuczna inteligencja robi. Sztuczna inteligencja ma jeszcze problemy z kreatywną adaptacją do problemu. Nie wykonuje koordynacji międzybranżowej. To pozostaje jakby w sferze człowieka, żeby to wszystko skoordynować. To jest jakby część prezentacji, którą wykorzystywałem na konferencji dotyczącej przydatności AI dla biegłych sądowych. No i tutaj w czym taka sztuczna inteligencja przy mądrym wykorzystaniu może nam pomóc? Może na przykład nam zrobić analizę umowy. Tu jest taki przykład właśnie. Mamy umowę o roboty budowlane, umowa została zerwana, wykonawca przerwał pracę, inwestor domaga się odszkodowania lub kontynuacji prac. No i potrzebna jest właśnie opinia biegłego. Zleca nam to sąd, co z tym można zrobić. Te AI, jeżeli wrzucimy tekst tej umowy do jej wnętrza, potrafi nam ją przeanalizować, wybrać te aspekty, które nas interesują. Nawet to jeszcze może za dużo powiedziane, ale zaraz pokażę też taki przykład, który wykonałem dla zabawy po prostu. Może podjąć próbę oceny stanu technicznego pewnych elementów albo chociażby trochę nam w tym pomóc, podpowiedzieć pewne ścieżki. Na pewno mając dostęp do szerokiej bazy danych, taka sztuczna inteligencja może nam porównać naszą sprawę z wieloma innymi, które mają podobny zakres, podobny aspekt. Na końcu może nam dać taki szkic tej opinii, którą oczywiście powinniśmy twórczo rozwinąć. No i tutaj zadałem właśnie sztucznej inteligencji, znalazłem przykładową, prostą umowę o roboty budowlane gdzieś tam w internecie, no i wrzuciłem jej ten tekst, no i dokonała mi analizy. Zrobiła to dosłownie w kilka sekund, a mi to zajęłoby powiedzmy, nie wiem, 10-15 minut, jeszcze potem musiałem sobie zrobić notatki, więc trochę by analiza takiej umowy zajęła. Natomiast nie jest to narzędzie doskonałe, na pewno jeszcze, ale może nam przyspieszyć pewne procesy, które wykonujemy. Sztuczna inteligencja wskazała, co jest dobrze, że wyraźnie zaznaczone są w tej umowie strony umowy, że został wskazany zakres prac, że ma miejsce na termin rozpoczęcia, wynagrodzenie jakie jest, kary umowne i odszkodowania, no i oczywiście, że przewidziana jest kara umowna. Wskazała że kwestie związane z podwykonawcami, które wbrew pozorom w umowach o roboty budowlane są ważne. Natomiast wskazała, że jest brak przepisów o odbiorach technicznych i brak zabezpieczenia płatności, czyli wskazuje na te elementy, które później z punktu widzenia rozliczeń są istotne. Zwróciła też uwagę, że nie ma określonego zakresu gwarancji i wskazała mi, na co powinienem uważać, czyli brak precyzyjnego harmonogramu i niewyjaśniona definicja bezusterkowości. Jeszcze mi wyjaśniła, dlaczego to jest takie ważne, bo ja ją poprosiłem o to, żeby mi to doprecyzowała, no i wygenerowała mi taką tabelkę, wyjaśniając, czemu to jest istotne. A teraz druga moja zabawa. Jakiś czas temu robiłem opinię techniczną dotyczącą obróbek blacharskich na dachu jednego budynku w Warszawie. Po prostu przyszedł wiatr, no i zerwał część obróbek blacharskich, więc zostałem poproszony o to, żeby zrobić opinię, dlaczego tak się stało. No i wziąłem te zdjęcia, które mi się najbardziej były charakterystyczne dla tego tematu. Wrzuciłem je w tym przypadku do Gemini. To jest aplikacja przez Google, ona ma swoje ograniczenia ilościowe, jeżeli się korzysta z darmowej wersji. Natomiast jakby do tego prostego przykładu była wystarczająca. Napisała, że na zdjęciach widoczna jest typowa obróbka attyki wykonanej z blachy, prawdopodobnie stalowej ocynkowanej. Słusznie. Montaż i połączenia. Obróbka została wykonana z arkuszy łączonych na tak zwaną zakładkę, widoczną na zdjęciu. Jest to standardowa metoda, jednak jej skuteczność zależy od dwóch czynników. Długości zakładów i uszczelnienia. Tutaj się trochę pomyliła, bo tam był narąbek stojący, no ale to być może było niedokładność zdjęcia. Wykonanie narożnika. Narożnik został wykonany metodą rzemieślniczą przez cięcie i zaginanie blachy. Choć jest to technicznie dopuszczalne, takie rozwiązanie tworzy wiele potencjalnych punktów przecieków. No i tutaj muszę się z nią zgodzić, że tak jest. Zwróciła też uwagę na mocowanie. Widoczne są nity lub wkręty mocujące obróbkę. Należy zweryfikować, czy użyto łączników systemowych nierdzewnych z podkładkami uszczelniającymi EPDM, które zapewniają szczelność w miejscu przekucia blachy. Także nawet na takie uwagi, znaczy takie szczegóły zwracała. Podłoże pod obróbką blacharską. Tutaj poprosiłem, żeby sprawdziła, czy ta płyta OSB jest dopuszczona do stosowania w warunkach wilgotnych. No i po numerze znalazła, że płyta jest OSB 3, tak, że może być stosowana, ale wymaga pewnych zabezpieczeń. Na końcu dała mi podsumowanie i wnioski. Poprawność ogólna. Obróbki blacharskie wykonane są w typowym rzemieślniczym standardzie. Linia opierzenia jest prosta. Największe ryzyko. Krytyczne i potencjalnie wadliwym punktem jest detal połączenia pokrycia dachowego z obróbką attyki, a konkretniej zastosowanie płyty OSB bez widocznego prawidłowego zabezpieczenia hydroizolacyjnego wywinięcia papy. No i tutaj akurat prawda, bo pod tą obróbką blacharską po prostu była płyta OSB ułożona bez żadnej przekładki zabezpieczenia.
Do tego jeszcze krawędź obróbki blacharskiej na tytce powinna być przewieszona około 5 cm w dół, natomiast tu się kończyło o 3 cm, więc woda z deszczu zacinając miała prawo wniknąć pod obróbkę i zdegradować tą płytę OSB. Podsumowanie i wnioski. Poprawność ogólna. Oczywiście jakby to nie jest jakby dokładne, tak? No bo to są parę zdjęć, więc dużo szczegółów nawet nam inżynierom umyka patrząc na zdjęcia. Poprawność ogólna. Obróbki wyglądają na wykonane w typowym rzemieślniczym standardzie, linia opierzenia jest prosta. Największe ryzyko, a konkretnie zastosowanie płyty OSB bez widocznego zabezpieczenia przeciw wilgoci. Kwestie do weryfikacji. Jakość wykonania detali. No i właśnie tutaj te detale to już ja wcześniej sobie przeanalizowałem. I zalecenia. W celu sporządzenia pełnej opinii technicznej zaleca się przeprowadzenie wizji lokalnej, podczas której należy sprawdzić rodzaj użytej płyty OSB, dokonać oceny, ewentualnie odkrywkę sposobu połączenia hydraulizacji dachu papy z obróbką. Zweryfikować obecność i stan mas uszczelniających w zakładkach blachy oraz narożniku, sprawdzić rodzaj i stan łączników mechanicznych. I tu jeszcze zadaję mu dodatkowe pytanie, co powie na taki sposób wykonania ułożenia papy. Kierunek jest prawidłowy, linia w narożniku, prawdopodobny brak klina w narożniku, klina była brak. No i jest krytyczny błąd wykonawczy, nie ma wytopów z papy, ona odstaje. Oczywiście tutaj nie zastąpi inżyniera budownictwa i dobrze, przynajmniej na razie, ale może być jakąś taką, przy mądrym wykorzystaniu może być pomocna. Tu są dalej o tej papie. Mamy tutaj, znaczy jakby te wnioski, które ona wysnuła, to są bardzo zbieżne z tym, co ja napisałem w opinii. Oczywiście ja na rynek nie wypuściłbym tej opinii bez mojej korekty, no ale można próbować się bawić, tak? I myślę, że w miarę uczenia się tych modeli coraz więcej rzeczy będzie ona w stanie zrobić. I tu jeszcze właśnie pokazałem jej te numery na płycie OSB, no i mi wyszukała, tak? Napisała: prawidłowy odbiór materiału, jak wyjaśniłem wcześniej, norma EN 300 klasyfikuje płytę OSB, a typ OSB 3 jest przeznaczony do zastosowania nośnych warunkach o umiarkowanej wilgotności. Oznacza to, że sama płyta została dobrana prawidłowo do zastosowania jako podkład pod pokrycie dachu. Tu akurat oczywiście była mowa o obróbce blacharskiej, więc niedokładnie napisał. Jakie są korzyści w przypadku pracy biegłego czy też projektanta? No jesteśmy w stanie przeanalizować dużo więcej informacji w krótszym czasie, w miarę obiektywna analiza dokumentów, lepsze przygotowanie, jakby rozpoznanie tematu, ale jakie są ograniczenia tutaj? No to sztuczna inteligencja nie zastępuje wiedzy eksperckiej, jeszcze my będziemy mieli, myślę, że przez długi czas przewagę, ale są bardzo ważne kwestie do uregulowania związane z tutaj ochroną praw osobistych. Wyleciało mi z głowy to słowo. Chodzi mi o prywatność, tak?
Bo przekazujemy jakiś pakiet wiedzy do maszyny, którą gdzieś ktoś na drugim końcu świata kontroluje i nie wiadomo, co on z tym zrobi. I te kwestie na pewno wymagają dużej ostrożności. Na pewno nie można zawierzyć temu w 100%. Ja uważam, że sztuczna inteligencja oczywiście ma swoje zagrożenia. Znaczy myślę, że ze sztuczną inteligencją to jest trochę jak z nożem. Tak jak z atomem. W mądry sposób wykorzystywana przez mądrych ludzi, może nam oddać duże przysługi, tak? Bo też Maria Skłodowska-Curie pracowała nad materiałami rozszczepialnymi, sama przypłaciła to chorobą, ale jej intencje były dobre, tak? Co z tymi odkryciami później robi świat i ludzie, to już jest druga sprawa. Nóż można wykorzystać do tego, żeby sobie ukroić chleb, posmarować chleb masłem, ukroić sobie wędliny. Ale też tym samym nożem można kogoś zabić. Więc uważam, że sztuczna inteligencja jako taka jest czymś takim, tak? Tak jak ten nóż. Jeżeli będziemy mądrze z nim postępować, mądrze go uczyć, no to będzie nam dobrze służył, tak? A jeżeli ta technologia dostanie się w niepowołane ręce, no to mogą być z tym kłopoty. Myślę, że to już jakby z mojej strony tutaj wszystko na temat sztucznej inteligencji.